Witam wszystkich. Dzisiaj nietypowy filmik. Jak widzicie, prawie nie ma jednouncjówek. Mamy za to potocznie nazywany junk silver, chociaż ja wolę nazwę srebro obiegowe. No i co tutaj mamy? E, głowę kobiety, Polonie z dwudziestolecia międzywojennego. E, mapki P R L, tu jest tego najwięcej. E, Olimpiadę. No, najbardziej popularne e, srebro obiegowe z okresu P R L-u, czy też Polonia z dwudziestolecia międzywojennego. Tutaj bardzo fajny przykład psucia monety, czyli Kennedy, ten akurat z sześćdziesiątego ósmego. A, odwrotka właśnie. No właśnie. I dwie złote pchełeczki. Natomiast co? Odcinek nie będzie dotyczył monet i tak dalej, tylko tak jak w tytule, ile tam tego srebra jest i czy to się opłaca w przeliczeniu na uncję. Zapraszam do oglądania. Pierwszy odcinek z moimi ulubionymi Excelkami. No i jak to wygląda? Tak jak mówiłem, bardzo lubię Excelki, Excela, wszelkiego typu tabele i dlatego stworzyłem sobie taki kalkulator do przeliczania zawartości metalu i ceny w stosunku do ceny na jedną, w przeliczeniu na jedną uncję. Może tak na szybko taki przykładzik. Policzmy sobie tutaj trzy czerwone miejsca. To są miejsca, gdzie wbijamy, wypełniamy parametry właśnie liczonej monety. No i dajmy przykład najzwyklejszej srebrnej jednouncjówki, czyli trzydzieści jeden przecinek jeden grama. Próba, tu już mamy trzy dziewiątkowa, czyli wychodzi, tutaj jest formułeczka ładna, co przez co się mnoży. Wychodzi, że Przy trzydziewiątkowej próbie mamy trzydzieści jeden przecinek zero siedem grama czystego srebra w monecie, czyli jakaś tam zawartość innych metali też jest. No i cena teraz powiedzmy jakoś, no bo mamy spadek na srebrze, takie tanie, zwykłe bulionowa moneta, sto dziesięć złotych. I to nam daje tak, cenę w przeliczniku na jeden gram, jeżeli zapłacimy za taką monetę sto dziesięć złotych, to jeden gram mm, takiego czystego srebra kosztuje trzy pięćdziesiąt cztery złote. No i tutaj ile na, w przeliczniku na uncję, w tej cenie właśnie trzy pięćdziesiąt cztery, jakie nam wychodzi, w, jeżeli zapłacimy sto dziesięć złotych. Wychodzi nam sto dziesięć jedenaście, więc no, całkiem ok. Cena spot obecnie dziewięćdziesiąt dwa, tutaj sobie taką ściągę napisałem, dziewięćdziesiąt dwa dwadzieścia cztery. No dobra, yy, przystąpmy do mm, sprawdzenia no chociażby właśnie najprostszej Polonii, yy, tej głowy kobiety, yy, monetki, którą posiadam, pięciozłotowej z yy, tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku. Yy, Polonia waży jedenaście gram. Próba, tutaj już nie mamy trzech dziewiątek, tylko mamy próbę siedemset pięćdziesiąt. I co nam da taki przelicznik osiem, dwadzieścia cztery, i czyli tyle gram czystego srebra jest w tych jedenastu gramach monety. Cena monety, no właśnie, po ile są takie głowy kobiety na rynku? Jak otworzyć Allegro, to nawet i po dwieście złotych widzieliśmy. No i wtedy, jeżeli kupimy taką głowę kobiety za dwieście złotych, cena na jeden gram dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery. No i na, w przeliczniku na jedną uncję wychodzi, jakbyśmy chcieli uzbierać jedną uncję srebra czystego w takich jedno, jedenastogramowych monetkach, wyjdzie nas siedemset złotych za uncję, czyli cena kosmos po prostu. No ale te dwieście złotych za monetę, no to nie jest cena tak naprawdę za gram czystego srebra, jakby brana pod uwagę na zasadzie bulionowych monet, tylko raczej kolekcjonerskie monety, czyli tam dochodzi stan zachowania, Rocznik, no rocznik tutaj akurat trzydziesty czwarty, więc wiemy, bo w zależności od rocznika różne monety, różne, różne ilości bicia były. Prawda? Więc tych składowych jest bardzo dużo, może gradient y, jakiś. Y, natomiast no ja za dwieście złotych takiej monety bym nie kupił. Ten kalkulator służy mi po to, żeby sprawdzać cenę srebra, bo to mnie interesuje, czyli ten wartość kruszcu w danej monecie. E, Więc zobaczmy, no oczywiście zjedźmy, nie wiem, pięćdziesiąt złotych, czy to jest realne? Nadal za uncję wychodzi sto osiemdziesiąt osiem złotych, gdzie teraz cena spot jest taka. Mówię, do tej ceny spot średnio dwadzieścia procent powinniśmy doliczyć, żeby to była taka realna, fajna cena, hmm, która nam się moim zdaniem opłaca. No to zjedźmy jeszcze trochę niżej, nie wiem, czterdzieści złotych. Już sto pięćdziesiąt, no zaczyna być bliżej, ale mamy to yy, i takie ceny najczęściej wydywałem po trzydzieści cztery złote, nawet u dealerów czasem sprzedawane sto dwadzieścia osiem złotych. Przy tej cenie spot to nadal drogo, ale już można się zastanowić. Cena, jaką bym dał, dwadzieścia pięć i tu już mamy tylko dwa złote więcej od ceny spot, więc nawet powiedzmy te trzydzieści złotych. A, to jest cena taka nawet wygórowana moim zdaniem, yy, jaką w tym momencie, jeżeli yy, patrzylibyśmy tylko na cenę srebra zawartego i chcielibyśmy czysto yy, bulionowo kupować głowy kobiety, no to to jest taka znośna cena, że no dwadzieścia osiem. Czy się znajdzie? Jak się poszuka, to może się znajdzie. Natomiast zazwyczaj widziałem te trzydzieści cztery i w górę, to już w zależności od stanów yy, zachowania. Ale sprawdźmy sobie kolejną. Ja tutaj sobie wezmę do ręki, czyli mm, naszą mapkę P R L. I mapka P R L, mm, zobaczmy tą ściągę. Ona już waży troszkę więcej, bo jest też większą monetą. I mamy tutaj monetę ważącą czternaście i pół grama. Próba, no w P R L-u yy, zaoszczędzili, więc srebra jest tam jeszcze mniej niż w dwudziestoleciu, w dwudziestoleciu międzywojennym. I mamy tutaj próbę sześćset dwadzieścia pięć. zero, oczywiście z przodu. Odcinek. Więc yy, wychodzi nam na te czternaście gram, dziewięć gram ponad czystego srebra.
No i cena monety, powiedzmy trzydzieści złotych. No tak, to jest fajna cena. Też widziałem w okolicach mm, takich trzydzieści sześć złotych. No, to jest nawet taka już trzydzieści cztery, pewnie będzie ok. Yy, czyli w tych wahaniach yy, trzydzieści cztery za taką mapkę to jest już yy, cena taka, yy, która daje nam yy, cenę za, liczoną za uncję sto szesnaście sześćdziesiąt osiem. Yy, powiedzmy dałbym trzydzieści, trzydzieści złotych i już jesteśmy blisko, bliżej tej ceny spot, niecałe dziesięć procent, no dziesięć procent ponad cenę spot. I taka cena by mnie satysfakcjonowała. Czy się znajdzie? No szukajcie. Mówię, narzędzie bardzo fajne, pomaga sprawdzać, czy, no, czy opłaca nam się ten zakup.
Ale zanim e, przejdziemy do przeliczenia e, w kalkulatorze właśnie tych pchełek Złotej Brytanii i, i tego liścia klonowego, e, zapraszam do subskrybowania, dania kciuka, e, komentarze. Komentarze na ostatnim filmie się posypały, bardzo fajna dyskusja, to mnie strasznie cieszy. No i dziękuję wszystkim tym, którzy już to zrobili. Jeżeli chcecie wesprzeć moje filmy, możecie też postawić mi kawę.
No i tak jak mówiłem, ja kalkulatora używam mm, na przykład do przeliczania mniejszych gramatur monet, w tym na przykład złotych. Tutaj przykład złota Brytania. Ilość gram taka jedna dziesiąta uncji, czyli tak naprawdę mamy trzy przecinek jedenaście grama. Próba złota, no to mamy trzy dziewiątkowe. Cena, z tego co pamiętam, dziewięćset dwadzieścia pięć złotych wtedy dałem. No i co? W przeliczeniu na uncję wychodzi dziewięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych. Czy cena w stosunku do obecnej ceny złota satysfakcjonująca? Prawie tysiąc złotych różnicy. No i właśnie, to jest to, o czym bardzo często wszyscy mówią. Mm. Liścia klonowego kupiłem za osiemset, chyba sześćdziesiąt wtedy. Muszę sprawdzić, zerknąć.
Tak, natomiast no to też sześćset złotych ponad, mm, ponad cenę y, uncji teraz złota, która jest ceną, ceną spot. Yy, Do ceny spot doliczam dwadzieścia procent różnych tam premii za przewóz, za wybicie, marżę dealerów i tak dalej. No i wycho-, i powinna nam wyjść cena jakby zakupu, którą otrzymujemy. Ale i tak ona jest no, większa od ceny generalnie uncji. No i czy mnie to boli? Nie. Dlaczego? Dlatego, że mm, ja cały czas wychodzę z założenia, że kupując takie mm, złote pchełki, my fakt, kupując przepłacamy, ale wystawiając też dajemy cenę taką, która nas będzie satysfakcjonować i która przyniesie nam zysk. A na takie pchełki jest zdecydowanie większe zapotrzebowanie i większy rynek chętnych, którzy mogą sobie pozwolić na mniejszy gabaryt takiej małej monetki.
To na dzisiaj chyba by było na tyle. Mniej pokazywania monet, więcej liczb i Excelków, ale myślę, że fajny temat. Tych Excelków ja trochę mam. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak zapisuję na przykład w formie Excela mój zbiór, moje inwestycje, jak przeliczam Gold Silver Ratio. No jest, jest tych zakładek excelowskich, które sobie prowadzę, bo lubię. Jeżeli chcecie, dajcie znać w komentarzach. No i do zobaczenia do następnego filmu. Dziękuję bardzo za oglądanie.